Wielka recesja w spółdzielniach mieszkaniowych, wspólnotach mieszkaniowych, na rynku nieruchomości w Polsce. Witam Państwa. Jeśli interesuje Cię ten temat, daj lajka. To taki kciuk, który jest na dole tego ekranu. To bardzo ważne. Wtedy materiały będą lepiej pozycjonowane, dotrą do większej ilości i zaczniemy większą dyskusję na temat tego problemu, który dotyczy w zasadzie wszystkich Polaków. Także daj lajka i subskrybuj ten kanał koniecznie, jeżeli interesują Cię tematy związane z rozliczaniem kosztów i przychodów Twojej nieruchomości. Od wielu, wielu lat trwa wielki boom na rynku nieruchomości. Wielu z Was zakupiło ich kilka, wynajmuje. Jednak ta sytuacja bardzo szybko może się zmienić, a w zasadzie już się zmienia, albo już się zmieniła. Idzie kryzys, ogromny, ogromny kryzys, którego być może dotychczas jeszcze nie widzieliście. I teraz do tego, aby przyjrzeć się bacznie kosztom i przychodom Waszych nieruchomości. To, jak zarządca Twojej nieruchomości to wszystko rozlicza. Niestety w Polsce patologia w zasadzie od 30 lat tego, no i wcześniej w okresie komunistycznym, ale to w komunistycznym reżimie to było oczywiste, że ten rynek był nieefektywny, chory. Natomiast po roku 92, kiedy zaczęto tworzyć wspólnoty mieszkaniowe, a wielu uważało, że teraz już, bo pani sąsiadka Litka czy pan Romek, to teraz już jak jest wspólnota, to już wszystko będzie dobrze. Niestety ani we wspólnotach, ani w spółdzielniach mieszkaniowych bardzo często w Polsce nie jest dobrze, a po prostu przywykliście do pewnej patologii, do tego, że błędnie rozliczane są wszelkie koszty i płynęliście tak naprawdę przez ostatnie 30 lat, mogliście być oszukani na dziesiątki, a może nawet setki tysięcy złotych. Wiem, że brzmi to szokująco, że po prostu przywykłeś do płacenia za wszystko, za byle jakość, za to, że coś jest setki razy naprawiane, a bardzo często są jakieś elementy budynku dewastowane z niewiadomych przyczyn i tak dalej, i tak dalej. To wszystko to jest wielki biznes. Rozliczanie kosztów ogrzewania, wody, remontów, kwestie dotacji, kwestie podatkowe związane właśnie z rozliczaniem podatku VAT w spółdzielniach i wspólnotach mieszkaniowych. To wszystko Te oszustwa wszystkie niebawem będą wychodziły, bo wierzę w to, że w końcu zainteresujecie się swoimi nieruchomościami od innej strony, nie od tego, czy pan Mieciu posprzątał posesję, albo czy kolejna jakaś, czy zarząd wspólnoty znowu jakąś gównoburzę rozpoczyna o studentów, którzy coś tam otwierają nogą furtkę <laughs> albo cokolwiek, a nie zajmuje się tymi rzeczami, które są bardzo ważne, ogromnymi pieniędzmi, które płyną z waszych kieszeni na tą nieruchomość, a później są po prostu przepalane na jakieś fikcyjne koszty. A na tym kanale jest bardzo wiele materiałów dotyczących błędnego rozliczania kosztów, przychodów i Twojej nieruchomości. Dotyczy to ogrzewania, wody, remontów, dotacji, tego, kto tak naprawdę sprawuje zarząd nad nieruchomością, na jakiej podstawie, jak głosowane są uchwały, czy nie są przerabiane, podrabiane dokumenty finansowe. To wszystko jest na tym kanale za darmo, także subskrybuj kanał, wysłuchaj wszystkiego, udostępniaj ten kanał swoim znajomym, będzie Ci łatwiej też edukować innych. Musicie zebrać jakąś większą grupę i zacząć zmiany. Tu chodzi o Twoje pieniądze. Czasy prosperity prawdopodobnie już się skończyły i przez najbliższe lata nie wrócą. Teraz musisz Ty zadbać o Twój majątek. Lajkuj, komentuj, subskrybuj, udostępniaj swoim znajomym tego typu materiały. To bardzo ważne. Masz pytania? Napisz w komentarzu. Do usłyszenia.